Powoli otworzył drzwi. Dzwonek zabrzmiał jak zwykle, ale nikt nawet nie podniósł głowy. Sklep był pełen starych telewizorów, zepsutych gitar i zapomnianych życiorysów. Za ladą siedział młody mężczyzna. Głowę miał pochyloną nad telefonem, jakby pomylił ekran z rzeczywistością. Stary mężczyzna wszedł bez słowa. Nawet jego kroki nie były słyszalne, jakby był tu już wiele razy, ale nikt nigdy go nie zauważył. Nie rozglądał się po półkach, nie zadawał pytań, nie patrzył wokół. Podszedł prosto do lady. Delikatnie sięgnął do wewnętrznej kieszeni płaszcza i ostrożnie wyciągnął coś oburącz. To było drewniane pudełko. Małe, proste, ale znaczenie, które niosło, sprawiało, że jego rozmiar stawał się nieistotny. Położył je na szkle. Szkło i tak było już porysowane, ale mężczyzna zrobił to z taką ostrożnością, jakby kładł je nie na ladzie, lecz na marmurze świętego pomnika. Otworzył pudełko. W środku znajdował się srebrny medal. Nosił ślady lat, nieco wyblakły, ale wciąż obciążony milczeniem. Na nim wygrawerowane było imię S. J. Everett. Sprzedawca nie podniósł wzroku. Przesuwając palcem po ekranie, rzucił okiem na pudełko i mruknął skpiącym tonem. Pewnie podróbka. W tym momencie drugi mężczyzna w rogu sklepu, trzymający zardzewiałą gitarę, parsknął śmiechem. To zabawka po dziadku? Pamiątka wojenna na sprzedaż? Ta banalna, płytka rozmowa zawisła w powietrzu. Ale stary mężczyzna nie zareagował. Nie mrugnął. Nie uniósł brwi. Nawet nie odpowiedział. Po prostu wciąż patrzył na medal. Jakby cały świat zatrzymał się na sekundę i razem z nim spojrzał na ten medal. Coś dawno minionego mogło znowu ożyć. Jakby ten mały kawałek metalu nie był tylko wspomnieniem, lecz nośnikiem całego życia. Mężczyzna przerwał ciszę, ale w jego głosie nie było ani gniewu, ani obrony, tylko ciekawość. Chciałem tylko wiedzieć, czy to jeszcze coś znaczy, powiedział. Słowa zawisły w powietrzu. Tak proste, a tak ciężkie. Sprzedawca wzruszył ramionami. Z obojętnym tonem, nie odrywając wzroku od telefonu, odparł. Stary, to tylko kawałek starego metalu. I właśnie wtedy drzwi znowu się otworzyły. Dźwięk dzwonka był ten sam, ale tym razem miał inną moc. Powietrze się zmieniło. Jakby do sklepu nie wszedł człowiek, lecz przypomnienie. Mężczyzna, który wszedł, nie miał na sobie munduru, ale jego postawa mówiła więcej niż jakiekolwiek odznaczenie. Ciężar na jego barkach nie był ciężarem wojskowej przeszłości, lecz przeżytego życia. Ten człowiek był jednym z elitarnych żołnierzy marynarki wojennej. SEAL.
Nie zrobił zbędnych kroków ani nie rozglądał się. Jak żołnierz skupiony na celu, ruszył prosto do lady. Medal leżał tam. Spojrzał na niego tylko przez sekundę. Jego oczy przeczytały wygrawerowane imię. S. J. Everett. Potem się zatrzymał. Nie patrząc na nikogo, nie mówiąc ani słowa, powoli uniósł prawą rękę i zasalutował. Nie był to gest dla ludzi za jego plecami, ani dla sprzedawcy. Ten salut był tylko dla medalu i jego właściciela. W tym małym geście zniknęły wszystkie śmiechy, szyderstwa i puste słowa. Bo w tamtej chwili wszyscy w środku zrozumieli. To nie było tylko pudełko, to była relikwia. Stary mężczyzna nic nie powiedział. Oczy mu lekko zaszkliły, ale nie zapłakał. Tylko po tym salucie skinął głową w podziękowaniu. To nieme dziękuję było największym wyrazem szacunku po oddanym hołdzie. Sprzedawca po raz pierwszy naprawdę spojrzał na medal. To prawdziwe? Zapytał. W jego głosie nie było kpiny ani skruchy. Nie była to zwykła ciekawość. To było przebudzone zrozumienie. Stary mężczyzna nie odwrócił głowy. Nie odrywając wzroku od medalu, odpowiedział: Wyciągnąłem dwóch żołnierzy z pożaru. Za to mi go dali. Jego głos był cichy, ale w tonie była taka pewność, że powietrze w sklepie zgęstniało. Nikt się nie odezwał, nikt się nie poruszył, bo ten medal nie był już tylko metalem. Wtedy wszyscy zrozumieli, że niektóre nagrody nie trafiają na półki, niektóre wspomnienia nie mają ceny, a niektóre cisze krzyczą najgłośniej. Medal nadal leżał na szkle, ale teraz wyglądał inaczej. To, co przed chwilą nazwano tylko starym metalem, teraz stało się wspomnieniem oglądanym nie oczami, lecz sercem. Sprzedawca spuścił głowę. Pusta pewność siebie w nim pękła. Przełknął ślinę. Jego oczy na chwilę szukały ucieczki. Proszę pana, powiedział cicho, już nie tym samym głosem co wcześniej. Nie kupujemy takich rzeczy, ale może da się to sprzedać w internecie. Są kolekcjonerzy. Jego głos się wydłużał, ale sens był krótki. Nie rozumiem. Starszy mężczyzna przemówił, nie podnosząc głowy. Nie przyszedłem, żeby to sprzedać. To nie było zdanie. To było jak policzek. Krótkie, jasne, celne. Sprzedawca osłupiał. Szukał sensu, ale go nie znalazł. To po co pan przyszedł? Wtedy starzec znów spojrzał na medal. Jego oczy cofnęły się w przeszłość. Do dymu, syren, tej cienkiej granicy między życiem a śmiercią. A potem odpowiedział cicho. Chciałem tylko wiedzieć, czy to wciąż coś znaczy. Czas się zatrzymał, niedosłownie. Ale każdy w środku wstrzymał oddech po tych słowach, bo to, czego szukał ten człowiek, to nie była cena, to był ślad. Być zapamiętanym, nieuznanym, nieszanowanym. Tylko Wiedzieć, że się nie zostało zapomnianym. Ale niestety większość ludzi nie rozumie różnicy między przedmiotem a wspomnieniem. I w tym kraju wiele wspomnień gnije w szufladach, a niektóre historie znikają w ciszy. Medal leżał cicho, ale ta cisza zagłuszyła wszystkie dźwięki w sklepie. W rogu sklepu wciąż siedział ten sam mężczyzna. Z gitarą w ręku, z szyderczym uśmiechem na twarzy. No co? Powiedział głośno. To też zostawisz w zastawie? Co następne? Purple Heart? Obok ktoś mruknął. Wystaw na eBayu, dopisz jakąś historyjkę i po sprawie. Sprzedawca jakby nabrał trochę odwagi, dołączył z wymuszonym uśmiechem. Każdy zostaje bohaterem, jak mu się kończy kasa. Starszy mężczyzna nadal się nie ruszył, ale po tych słowach jego oczy się zmieniły. Twarz pozostała taka sama, wyraz się nie zmienił, ale spojrzenie stało się ostre jak fotografia z przeszłości. Ci, którzy widzieli je wcześniej, wiedzą. To spojrzenie człowieka, który stracił przyjaciela na wojnie i milczy nad jego grobem. Albo to, co czuje, gdy wchodzi do baru, a ktoś śmieje się, mówiąc: wojna? A co to w ogóle było? To nie gniew, nie nienawiść, to głęboka niewiedza. Spojrzenie, które mówi: nie wiecie, ale nie głosem, wspomnieniami. Przez chwilę pomyślał, żeby schować medal z powrotem. Zamknąć pudełko, włożyć do kieszeni płaszcza i wrócić do domu. Tak jak robił to co roku, ukryć medal w szufladzie. Ale tym razem coś było inne, bo czasem cisza, którą nosisz, już nie należy tylko do ciebie. Czasem ciężar wspomnienia jest zbyt wielki, by nieść go samemu. I kiedy ten moment nadchodzi, ktoś inny musi usłyszeć tę ciszę. Wtedy właśnie drzwi znów się otworzyły. Dzwonek znów zadźwięczał, ale tym razem nikt nie odwrócił głowy, bo wszyscy w środku już wiedzieli, co oznacza ten dźwięk. To nie było wejście, to była postawa. A człowiek, który wszedł, był tam po to, by przypomnieć wszystkim o czymś, co zapomnieli. Drugi mężczyzna, który wszedł do sklepu, różnił się od pierwszego. Szło powoli, ale jego kroki były tak stanowcze, że aż trzęsły ścianami. Nie miał rąk w kieszeniach, nie spuszczał głowy. Nie był lepszy od innych, ale przed nikim się nie kłaniał. Kolejny żołnierz Navy SEAL, ale ten był starszy. Jego postawa była ukształtowana przez doświadczenie. Nie miał munduru, ale te ramiona, te ramiona mówiły wszystko. Bo niektórzy wracają z pola walki nie w mundurze, a z pamięcią. Podszedł do medalu, nie pochylił się, nie dotknął, tylko patrzył. Przejrzał wzrokiem imię na medalu. S. John Everett. Zatrzymał się na sekundę. Potem uniósł prawą rękę i zasalutował. Ale to nie był salut z regulaminu. To był salut nie dla człowieka, ale dla znaczenia. Dla wartości, której nie wiesza się na ścianie ani nie stawia na półce.
Dla zapomnianego, cichego bohatera. Nikt w środku nie wiedział, kim był ten człowiek, ale to, co zrobił, a nie to, co powiedział, mówiło wszystko. Nie krzyczał, nie oceniał, nie odwrócił się do mówiących, tylko wziął medal w obie ręce. Chwycił go delikatnie, jakby to była święta relikwia. Potem odłożył go z powrotem. Odwrócił twarz w stronę starego mężczyzny. W jego oczach było rozpoznanie. Lata, walki, straty, wszystko zawarte w jednym spojrzeniu. I w końcu przemówił, spokojnym, głębokim głosem. Ten medal to nie tylko metal, to symbol ceny, jaką zapłacił ten, kto go dostał. Ja też tam byłem. Inna wojna, inny kraj, ta sama cisza. W sklepie zapanowała cisza. Gitarzysta w kącie odwrócił wzrok. Sprzedawca miał otwarte usta, ale nie potrafił wypowiedzieć ani słowa, bo wszyscy zrozumieli. Czasem jeden salut znaczy więcej niż najgłośniejszy krzyk. Podał medal starszemu mężczyźnie obiema rękami. Bez pośpiechu, bez pokazów, tylko przekazanie powierzonej rzeczy. Stary mężczyzna wziął medal, ale tym razem nie schował go od razu do kieszeni. Trzymał go w dłoniach. Jakby to nie był kawałek metalu, ale imię. Jakby dłoń przyjaciela wciąż spoczywała w jego ręce. W sklepie było tak cicho, że słychać było tylko szum klimatyzatora. Ale nawet on już nie przeszkadzał. Jakby wszyscy zachowywali się, jakby byli na pogrzebie. Starszy mężczyzna otworzył drewniane pudełko ponownie. Włożył medal powoli do środka. Zamykając wieczko, zrobił to tak wolno, jakby kładł nagrobek na miejsce. Włożył pudełko do wewnętrznej kieszeni. Wziął głęboki oddech, ale jego oczy nadal były suche, bo niektóre łzy płyną wewnątrz i nigdy nie spadają. Odwrócił się w stronę drzwi. Szło krok po kroku. Nie spojrzał na nikogo, nie podziękował. Jego podziękowaniem była cisza. Ciężar, który nosił przez lata, został na moment podzielony i to mu wystarczyło. Gdy wychodził przez drzwi, dzwonek zadzwonił jeszcze raz. Ale tym razem nikt się nie zaśmiał. Nikt nie komentował za jego plecami. Bo teraz wszyscy wiedzieli. Ten człowiek nie przyszedł sprzedać medalu. On przyszedł uczcić pamięć. Następnego ranka staruszek jak zawsze poszedł pieszo do parku. Było chłodno. Niebo było szare, ale on był do tego przyzwyczajony. Od lat siadał na tej samej ławce, o tej samej porze. Guziki jego marynarki były zapięte, a na kolanach miał amerykańską flagę, złożoną, czyściutką. Ten dzień nie różnił się od innych poranków, a przynajmniej tak się wydawało. Ale różnica tkwiła w małej postaci stojącej kilka metrów dalej. Chłopiec, około 12 do 13 lat, z plecakiem na plecach, z rozwiązanymi sznurowadłami, z aparatem fotograficznym na szyi.
Chłopiec nie patrzył na mężczyznę, lecz na flagę na jego kolanach. Nie mówił nic, nie poruszał się, ale jego obecność była wyczuwalna. Staruszek też go zauważył, ale nic nie powiedział. Nie przegonił go, ani nie zawołał. Po prostu pozwolił. Chłopiec powoli się zbliżył. Usiadł na drugim końcu ławki. Zamachał nogami. Aparat był nieruchomy. Cisza zbudowała między nimi więź. Minęły minuty. W końcu chłopiec, nie odrywając wzroku od flagi, odezwał się. Mój brat miał wrócić w zeszłym roku. Staruszek nie odpowiedział, bo niektóre zdania nie potrzebują odpowiedzi. Potrzebują tylko echa. Chłopiec otworzył plecak. Wyjął skórzany notes. Przewracał strony ostrożnie. Rysunki, zdjęcia, wycinki z gazet. Potem z notesu wypadł mały kawałek papieru. Chłopiec go podał. Nie wyjaśniał, nie mówił. Po prostu dał. Na kartce był tylko jeden napis. Nawet jeśli nikt nie bije brawa, rób to, co słuszne. Staruszek przeczytał. Potem schował kartkę do wewnętrznej kieszeni, tam gdzie trzymał medal. Jak dziedzictwo, jak modlitwę. Odwrócił głowę do chłopca. Znasz jego imię? Zapytał. Chłopiec pokiwał głową. Mówię je codziennie, odpowiedział. Nie rozmawiali więcej, bo niektóre bóle się nie opowiada. One się dzieli. Tego ranka chłopiec zrobił zdjęcie. Nie było to zaplanowane, nie było artystyczne, ale to ujęcie. Mężczyzna z flagą na kolanach, drżące dłonie, twarz blada w promieniach słońca, ale spokojna, oczy patrzące w przeszłość. Zdjęcie trafiło tego dnia do internetu. Bez tytułu, bez hashtagów, tylko jedno słowo. Tutaj. Na początku nikt nie zwrócił uwagi. Kilka polubień rano, kilka przewinięć, ale po południu coś się wydarzyło. Zdjęcie odbiło się echem. Ale to nie była wiralowa moda. Nie pojawiły się komentarze pełne emotikonów. Nie było świetne ujęcie. Komentarze były historiami. Prawdziwe imiona, datowane wspomnienia, niewysłane listy, medale schowane w pudełkach po butach. Dziadkowie, którzy nie mówili. Wujkowie, którzy wrócili z wojny i zamilkli. Bracia, którzy zostali tylko na zdjęciach. Cisza, która zaczęła się na ławce, teraz rozbrzmiewała w tysiącach ludzi. I wszyscy czuli to samo. Zapomnieliśmy tę historię, ale było już za późno, bo historia narodziła się na nowo. A to zdjęcie, to jedno zdjęcie zrobione tamtego dnia, jednym słowem skonfrontowało tysiące ludzi z przeszłością. W kolejnym miesiącu staruszek przyszedł do parku jak zawsze. Ta sama ławka, ta sama godzina, ta sama flaga. Ale tym razem było coś innego. Pewna atmosfera, coś, co wszyscy czuli, ale nikt nie potrafił wyjaśnić. Pierwsza przyszła bibliotekarka. Usiadła z małym stołkiem i książką na kolanach. Nie powiedziała ani słowa. Po prostu siedziała i przewracała strony.
Potem przyszedł listonosz w mundurze. Zostawił na skraju ławki kopertę. Na niej tylko dwa słowa: dziękuję. Potem przyszedł ktoś z kawiarni. On też nic nie powiedział. Zbliżył się z dwiema kawami, jedną postawił na końcu ławki. Ta kawa była za tę, której nie wypito od lat. Po chwili przyszedł chłopak zanurzony w płaszczu. Szurał nogami, nie podnosił wzroku z ziemi. To był najłobuzerszy uczeń szkoły. Zawsze wagarował, ale brał udział w każdej wojnie słów. Podszedł, oparł się o tył ławki. Tylko milczał i w końcu przyszedł burmistrz, ale nie z mównicą, nie z przemówieniem, z wojskową nieśmiertelnikiem swojego ojca na szyi. On też podszedł za ławkę. Wbił w ziemię małą drewnianą tabliczkę. Szepnął do niej cicho. To miejsce jest ważne. Staruszek nikomu nie odpowiedział, ale jego ręce już nie drżały. Po raz pierwszy od lat poczuł, że nie niesie tego ciężaru sam. Tygodnie później nie odbyła się żadna ceremonia. Żaden serwis informacyjny tego nie ogłosił, ale staruszek pożegnał się cicho, spokojnie. Zostawił list w kuchni swojego domu. Jego płaszcz wciąż wisiał za drzwiami, a ten medal już nie leżał w szufladzie. Teraz żył na ławce. Rankiem 6 listopada chłopak wrócił. Ten sam chłopak, z kamerą na szyi. Ale tym razem nie niósł tylko flagi, nie schował jej do pudełka. Niósł ją na kolanach. Nie jak coś martwego, ale jak powierzony skarb. Usiadł na końcu ławki. Ostrożnie ułożył flagę. Przyszli też inni. Nikt ich nie wzywał. Nikt nie wysyłał wiadomości. Ale wszyscy byli, bo ta cisza stała się już językiem miasta. Kawiarz znów przyniósł dwie filiżanki. Burmistrz tym razem był bez odznak. Na szyi miał tylko imię swojego ojca. I, ku zaskoczeniu wszystkich, przyszedł też młody mężczyzna z lombardu. Nie powiedział ani słowa, niczego nie wyjaśnił. Ale tym razem nie odwrócił wzroku. Gdy słońce wznosiło się nad horyzont, chłopak wstał. Powoli rozwinął flagę. Złożył ją ostrożnie. Każda warstwa była ciszą, każde zgięcie było wspomnieniem. Ostatnie zgięcie przycisnął do piersi. I w tym momencie wszyscy oddali wojskowy salut. Nie było telefonów, nie było braw. Bo ci, którzy tam byli, wiedzieli, to nie był tylko hołd dla jednego człowieka, ale ostatni salut dla całego pokolenia. I wszyscy zrozumieli, jedna warstwa może być bólem, ale 10 razy złożona flaga to dziedzictwo.